Od pierwszego stycznia rusza przepiękna akcja ewangelizacyjna Biblia w dziewięćdziesiąt dni. To jest akcja, która ma pomóc wszystkim, którzy chcieliby przeczytać Pismo Święte, nawet jeżeli, jeśli już to Pismo Święte przeczytali, by w dziewięćdziesiąt dni dotykać treści niesamowicie ważnych, pokazujących, jak Bóg kocha człowieka i szuka człowieka. Więc jesteś zaproszony do tego, żeby przeżyć razem z nami spotkanie z tym, który jest dawcą życia i dawcą miłości, z tym, który chce uczyć, pokazywać, szkolić. Zapraszam Ciebie do tego, by w tej ogólnopolskiej akcji, inicjatywie ewangelizacyjnej Ciebie nie zabrakło. Będziemy przez dziewięćdziesiąt dni czytać Słowo Boże. Zapraszam także, żeby ściągnąć na swój telefon komórkowy aplikację Biblia dziewięćdziesiąt dni i patrzeć na swoje postępy, które robisz w spotkaniu z tym, który jest dawcą życia, który chce przemieniać nasze życie, pokazywać nam drogę i stawać się tym, który jest jedynym Zbawicielem i Panem naszych serc. Myślę, że ta inicjatywa bardzo temu pomoże, by budzić wiarę i budzić do wiary. Serdecznie Cię zapraszam.